Te kolory przypominające wieżowce Manhattanu to korpusy pióra Parker Vacumatic. Reklamy głosiły, że pióro to mieści ponad sto procent więcej atramentu niż pióra innych firm. Firma Parker nadała temu pióru bardzo atrakcyjny wygląd, a przeźroczysty częściowo korpus pozwalał w każdej chwili kontrolować poziom atramentu. Użyto sporo niekonwencjonalnych środków, aby wypromować to pióro. Jak i Duofold, tak i Vacumatic odniósł duży sukces finansowy. Słynna strzałka Parkera, pojawiająca się na piórach do dziś, na tym modelu pojawiła się po raz pierwszy. Po raz pierwszy pojawił się także nowy system napełniania pióra Vacumatic. Słynna strzałka pojawia się także i na stalówce pióra. Projektował ją Joseph Platt, zatrudniony przez Parkera hollywoodzki projektant, którego dziełem jest scenografia do Przeminęło z wiatrem, wielkiego filmu końca lat trzydziestych. Jak widać, stalówki Parkera radzą sobie świetnie, zarówno z cienką, jak i grubą linią, a także potrafią zrobić niezłą fleksową kreskę. Parker przykładał się do tych stalówek i reklamował je jako jedno ze swoich większych osiągnięć, twierdząc, że potrafią napisać zarówno w położeniu tradycyjnym, jak i w odwróconym o sto osiemdziesiąt stopni, czyli z pływakiem wzniesionym do góry. Ta pochodząca z końca lat trzydziestych stalówka nic nie straciła na swojej elastyczności. W dalszym ciągu zachowuje swoją świeżość i możliwości, jak za dawnych lat. Także i spływak radzi sobie bardzo dobrze z dużą ilością atramentu, którą podać trzeba przy kreśleniu grubych fleksowych linii. Tutaj próba kreślenia grubych linii. Jak widać, pióro radzi sobie z tym świetnie. Parker do różnych modeli przeznaczał różnej wielkości stalówki z różnymi wzorami dekoracyjnymi, bardziej lub mniej atrakcyjnymi. Zajrzyjmy na chwilę do środka, żeby zobaczyć, jak zbudowany jest Vacumatic. Oto sprężynowy mechanizm lockdown, który popycha specjalną gumkę, umożliwiając zasysanie atramentu. Oto owa gumka, zwana diafragmą. Gdyby koty używały, używały prezerwatyw, tak mogłaby ona wyglądać. Diafragmę tą umieszczamy w końcówce systemu i teraz musimy odpowiednio ją przełożyć, czyli końcówkę przepchać poprzez całą diafragmę aż na sam koniec do dolnej części systemu lockdown. Czasami operacja ta trochę się przeciąga, więc postanowiłem skrócić i od razu przejść do systemu przygotowanego wcześniej. Oto widać, jak osadzona i przycięta diafragma jest popychana przez system lockdown. Nazwa lockdown oznacza, że system ten można zablokować w pozycji dolnej i tak to się właśnie prezentuje. Żeby włożyć go i zakręcić do korpusu, trzeba pamiętać o tym, aby system lockdown odblokować i wtedy dopiero można go bezpiecznie włożyć. W przeciwnym wypadku ulegnie on zniszczeniu. Najpierw ręcznie, a potem użyć musimy specjalnego urządzenia do zamykania, otwierania Vacumatików. Stalowa obręcz ściska jedną część gwintu, a drugą wkręcamy do korpusu pióra. Wkręcanie wygląda na dość prostą czynność, ale proszę mi wierzyć, że czasami rozebranie i wykręcenie systemu z Vacumatica to męcząca i żmudna praca polegająca na niejednokrotnym podgrzewaniu i płukaniu całego pióra. Jak widać, system lockdown udało się bez problemu zainstalować. Można go zamknąć, zakręcić i pióro gotowe jest do używania. Nim jednak pióro użyjemy, musimy je najpierw napełnić. Na przykładzie tego modelu będziemy mogli prześledzić sposób napełniania pióra. Ten model to Vacuum filler z początkowego okresu produkcji. Model ten zachował się w dość dobrym stanie, chociaż czas i jego upływ widać na klipsie. Stalówka także zaopatrzona w strzałkę projektu Josepha Platta. To zdjęcie obrazuje, że w większości modeli Vacumatica z przeźroczystymi korpusami można śledzić poziom atramentu. Do zobrazowania napełniania pióra atramentem wybrałem atrament Sailora. Niestety posiadał on w środku kieliszek dozujący atrament, który się wypróżnił. W związku z tym musiałem go wyjąć i tankować atrament jeszcze raz. Tutaj widać, że cała czynność następuje błyskawicznie i korpus jest praktycznie zapełniony atramentem. Nie mam pewności, czy kupiłem pióro z ołówkiem we właściwym opakowaniu, ale w takim do mnie dotarło, więc mogę przypuszczać, że tak było zapakowane od początku.
To duże, solidne pióro, jeszcze w bardzo dobrym stanie, a ołówek w dalszym ciągu sprawny, więc można go także używać. Ten model to oversize, a więc największy w danym momencie produkcji. Dość szeroka stalówka, bolt albo stab z oznaczeniem W, czyli z szerokim kanałem podającym dużo atramentu do, koniecznego do pisania grubą linią. Oto kilka kolejnych Vacumatików, tym razem szary, a te to szary i zielony, jednak te modele to tak zwana wersja deluxe. Kolejne modele z pierwszej generacji, dość dobrze zachowane, sprawne, estetycznie bez zarzutu. Dość rzadki kolor burgundy, to tradycyjna wersja nie deluxe i jedno z mniejszych piór. Charakterystyczny wygląd paski wzdłuż, a nie w poprzek pióra. Mniej spotykane, ale również ciekawe kolorystycznie rozwiązanie. Na niektórych imprinty są w bardzo dobrym stanie, czytelne, można nawet określić datę produkcji pióra. Stalówki również nie, nie mają żadnych śladów nieprawidłowego używania. Spływaki w idealnym stanie. To jeden z największych modeli, jakie mam, z bardzo dużą stalówką, piszącą bardzo cieniutką kreską. Również w bardzo dobrym stanie estetycznym. Większość modeli, które posiadam, mają tak zwane paskowane jewele. Imprinty w zależności od pióra zachowują się w lepszym lub gorszym stanie. Można na podstawie ich datować pióra. Oto przegląd mojej kolekcji Vacumatików pierwszej generacji. Także kilka kompletów z ołówkami. Moim zdaniem Vacumatiki z pierwszej generacji należą do najładniejszych. Z biegiem czasu Parker modyfikował systemy napełniania. Aby je rozróżnić, wystarczy zapamiętać, że Lockdown to pierwsza generacja, Speedline druga nie blokował się w pozycji końcowej i plastikowy też się nie blokował. Zakrętki określane nazwą blind cap także pozwalają odróżnić typ generacji danego pióra. O ile Vacumatici pierwszej generacji wydają mi się atrakcyjniejsze wizualnie, o tyle system drugiej generacji wydaje się bardziej przemyślany. Blokowanie systemu lockdown w pozycji na dole zawsze powodowało wypływanie atramentu ze zbiornika, co moim zdaniem nie było dobrym rozwiązaniem. W drugiej generacji tego problemu już nie ma. Pióra drugiej generacji wizualnie wydają się bardziej smukłe. Posiadam znacznie mniej modeli drugiej generacji, większość z nich ma braki w częściach, szukam je, żeby uzupełnić swoją kolekcję. Niektóre są z nich bardzo ładne, jak na przykład ten z szerokim ringiem. Należy pamiętać, że Vacumatici to pióra, które gromadzą atrament w swoim korpusie, a więc im pióro większe, grubsze, szersze, tym więcej atramentu może w sobie zgromadzić i dłużej pisać. W związku z tym te najbardziej poszukiwane to duże modele. Większy model to także większa stalówka, więc bardziej atrakcyjna i bardziej poszukiwana. Trzecia generacja to modele najbardziej o pływowym kształcie. Tutaj akurat widać, że większość z nich posiada tak zwany Blue Diamond, umieszczony na klipsie znaczek, który ma poświadczać wieczystą gwarancję na dane pióro. Niektóre modele też w idealnym praktycznie stanie piszą do tej pory i można używać je jako codzienne pióra. Ciekawostką jest także na przykład ten model, tak zwany desk pen, czyli pióro nabiurkowe. W tym modelu imprintu nie wykonano wzdłuż korpusu, ale w poprzek tuż pod ringiem. Niestety model ten kupiłem bez bazy, w związku z tym nie mogę go pokazać w pełni okazałości, a jedynie tak zaprezentować jego urodę. Oczywiście jako model trzeciej generacji napełniany jest za pomocą plastikowego systemu. Mam nadzieję, że te kilka modeli Vacumatica przybliżyło Państwu tą parkerowską serię. Dziękuję za uwagę.